Charakter całości. Opowieść o człowieku, życiu, stracie, wyborach i przemijaniu. Muzyka oszczędna, tekst na pierwszym planie, brak narratorów, brak zapowiedzi instrumentów, czysta forma utworu.
Czasem wystarczy jedno imię, żeby wrócił cały film. Jedno zdjęcie w starym telefonie, którego nie mam odwagi usunąć. Może znałeś człowieka, co śmiał się głośno, ale ciszę nosił głębiej, niż ktokolwiek mówił. Jest okej, choć paliło w środku, jakby noc nie chciała się skończyć o świcie. Miał plany większe niż jego kieszenie i sny, których nigdy nie zdążył opisać. Za dużo brał na siebie, mało dla siebie, zawsze ostatni w kolejce po spokój. Nie prosił o pomoc, bo był tym silnym, tym, co ogarnia, tym, co nie pęka. A gdy pękał, robił to w samotności, żeby nikt nie musiał zbierać kawałków. Może znałeś człowieka, co znikał po cichu, zostawiając ślady tylko w cudzej pamięci. Może mijałeś go codziennie na ulicy i nie wiedziałeś, że walczy o każdy dzień. Może znałeś człowieka, co żył jakoś, choć chciał żyć naprawdę do końca, do bólu. Jeśli go znałeś, zapal w sobie światło, bo on już nie zdążył.
Miał dobre serce, ale zły timing. Zawsze nie w porę, dla własnych potrzeb. Ratował innych, gubił siebie, jakby wierzył, że tak trzeba. Ludzie mówili: weź się w garść, jakby garść była lekarstwem na wszystko. Nikt nie zapytał, czy jeszcze ma siłę udawać, że to tylko gorszy dzień. Nocami siedział i liczył błędy, jakby dało się je cofnąć do zera. Przepraszał za rzeczy, których nie zrobił i za to, że czasem był zmęczony.
Może znałeś człowieka, co nosił maski dopasowane do cudzych oczekiwań. Może był blisko, a tak naprawdę był dalej, niż ktokolwiek przypuszcza. Może znałeś człowieka, co nie krzyczał, bo nauczył się milczeć z godnością. Jeśli go znałeś, zatrzymaj się chwilę, Bo czasem to wystarczy.
Dziś mówią o nim w czasie przeszłym, jakby to było coś naturalnego. Dobry chłopak, zawsze pomagał.
Szkoda, że nikt nie zauważył, a on był tu, oddychał obok, zostawiał znaki, choć bardzo cicho. Zmęczone oczy, krótsze rozmowy, śmiech, który brzmiał jak pożyczony. Nie chciał odejść, chciał, żeby przestało boleć, żeby ktoś zapytał bez pośpiechu, nie szukał litości ani dramatu, tylko jednego powodu więcej, żeby zostać.
Jeśli jeszcze możesz,
Zadzwoń, zostań.
jeśli widzisz, Nie mów, że jutro, bo jutro bywa za późno. Nie każdy, kto milczy, ma spokój.
Nie każdy, kto się śmieje, jest cały.
Czasem największy krzyk nie wydaje żadnego dźwięku.
Może znałeś człowieka albo nim byłeś, choć nikt nigdy nie zapytał wprost. Jeśli to czytasz i coś cię boli, to znaczy, że jeszcze jesteś tu. Może znałeś człowieka, który zniknął, ale ty wciąż masz wybór i czas. Zostań. Świat nie jest gotowy stracić kolejnego cichego bohatera.
Jeśli znasz kogoś, kto nosi zbyt wiele, usiądź obok. Nie musisz nic mówić. Czasem obecność
ratuje życie, ratuje życie, ratuje życie, ratuje życie. Ratuje życie, ratuje życie, ratuje życie, ratuje życie.